Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najpierw komunikat naszego arcybiskupa przed święceniami diakonatu. W najbliższą sobotę 25 lutego o 15 w Katedrze Chrystusa Króla odbędą się święcenia diakonatu. Czterech alumnów Wyższego Śląskiego Seminarium Duchownego rozpoczyna dzisiaj tygodniowe rekolekcje, przez które przygotują się bezpośrednio do przyjęcia święceń. Proszę serdecznie, serdecznie o wsparcie modlitewne dla nich. Zapraszam do udziału w liturgii święceń młodzież, szczególnie z parafii pochodzenia, animatorów, lektorów, ministrantów, księży opiekunów. Niech wasza obecność przy nowych diakonach będzie dla nich umocnieniem i czytelnym znakiem, że ich posługa jest dla nas ważna. Podpisał nasz arcybiskup Wiktor Skworc. My już odgłosimy od kilku tygodni, że jest możliwość też wyjechania na te święcenia, ponieważ organizujemy autokar, 15 zł to kosztuje, można pojechać, przyjechać z powrotem, także zachęcam, w zakrystii można jeszcze się zgłosić na ten wyjazd. Dzisiaj jeszcze o 15:30 są nieszpory, o 16:00 mszą świętą rozpoczynają swoje spotkanie bierzmowańcy, o 20:00 wieczorem medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Niebawem Wielki Post, rozpoczynamy dzisiaj nabożeństwo 40-godzinne. W naszej parafii adoracja Najświętszego Sakramentu w Kościele będzie trwała w niedzielę w przerwach między mszami po południu i przez cały dzień w poniedziałek i wtorek do mszy świętej wieczornej, czyli nie będzie adoracji w kaplicy adoracji. Zachęcamy do skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania. Taka okazja jest zawsze w niedzielę od 20. Dodatkowo w poniedziałek i wtorek od godziny 17 do mszy wieczornej i jak zawsze 30 minut przed mszami.
Kolekta specjalna z zeszłej niedzieli wyniosła 12 310 zł. Na pomoc dla szopienic panie zespołu Caritas zebrały 1510 zł. Dziękujemy za ofiary. Dzisiejsza kolekta jest na cele parafii. Jutro w poniedziałek o 18:45 jest spotkanie przed wczesną Komunią Świętą, wyjątkowo w kościele. Rozpoczyna się niebawem Wielki Post. Przypominamy, że nabożeństwa Wielkiego Postu w naszej parafii to droga krzyżowa z wypominkami za zmarłych w piątki o 17:00. Kartki na wypominki leżą z tyłu kościoła. Wypisane czytelnie wypominki prosimy składać w zakrystii. Droga krzyżowa dla dzieci co sobotę o godzinie 10:00. Dzieci otrzymają plansze, których kolejne elementy będą otrzymywać co tydzień. I gorzkie żale z kazaniem pasyjnym w niedzielę Wielkiego Postu o 15:15. W tym roku kazania pasyjne będzie głosił ksiądz Piotr Rzymańczyk. W środę popielcową, przypominamy, obowiązuje wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych i post, czyli jeden posiłek do syta. W tym dniu są dwie dodatkowe msze święte o 10:00 i 16:30. Kolekta jest jałmużną postną. Nie będzie w tym dniu śniadania dla seniorów. W czwartek o 19:00 jest spotkanie modlitewne Wspólnoty w Drodze. Nadal trwają katechezy neokatechumenalne w poniedziałki i środy po mszy świętej wieczornej. W sobotę to właśnie wydarzenie święceń diakonatu. Na tej mszy świętej akurat nasi klerycy obaj przyjechali z seminarium, także są tutaj, za chwilę ich zobaczymy. Za tydzień pierwsza niedziela Wielkiego Postu o 15:15 gorzkie żale z kazaniem pasyjnym. O 20:00 okazja do spowiedzi, kolekta będzie na cele parafialne. Od piątku 3 marca ruszają w parafii spotkania dla młodzieży. To taka nowa forma duszpasterstwa. Na spotkania oparte na konferencjach tematycznych i dyskusji zaproszeni są wszyscy młodzi ludzie, którzy poszukują okazji do rozmowy, nie boją się nawet trudnych tematów. Spotkania będą miały miejsce co piątek po mszy świętej wieczornej. Z tyłu kościoła można zabrać zdrapki wielkopostne z propozycjami zadań na kolejne dni Wielkiego Postu. Ofiara jest dowolna. Duszpasterze z Bazyliki zapraszają na drogę krzyżową na Kalwarii Piekarskiej w każdą sobotę Wielkiego Postu. Rozpoczyna się mszą świętą o 10:00 w Bazylice. Prosi się o zabranie krzyży. Społeczność Szkoły Podstawowej nr 2 w Piekarach zaprasza przedszkolaków i ich rodziców na dzień otwarty, który będzie 28 lutego o godzinie 17:00. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie naszego kościoła, troskę o kwiaty, kaplicę adoracji. Serdeczne Bóg zapłać. Pomódlmy się za naszą zmarłą parafiankę. Elżbieta Opara miała lat 81, mieszkała przy ulicy Konstytucji 3 Maja. Pogrzeb jest we wtorek o 8:50. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.